Logo N B P. Narodowy Bank Polski. Szczecin. Widok na wały Chrobrego. Prezentacja gmachu Okręgowego Oddziału N B P w Szczecinie przy ulicy Teofila Starzyńskiego jeden. Budynek oddany do użytku w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Elewację budynku zdobią liczne rzeźby. Szyld N B P pojawił się nad wejściem do oddziału siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Widok na wnętrze budynku. Sala operacyjna banku. Teraz widzimy salę konferencyjną. Narada pracowników oddziału. Jeden z nich trzyma i uważnie ogląda banknot o nominale dwieście złotych. Analizują zabezpieczenia banknotu. Kolejne ujęcie to sortownia banknotów. Maszynowe układanie i pakowanie w kostki banknotów. Ponownie sala operacyjna. Pracownik banku prezentuje klientowi monetę kolekcjonerską. Ostatnie spojrzenie na wały Chrobrego. Logo N B P. Narodowy Bank Polski.